Postulaty aktywistów klimatycznych są często kompletnie oderwane od rzeczywistości. Na przykład nie każdy mógłby sobie pozwolić na to, aby całkowicie zrezygnować z korzystania z samochodu. W końcu nie każdy otrzymuje regularne przelewy z Moskwy tak, aby móc zrezygnować z pracy i nie musieć do niej dojeżdżać. Oczywiście warto zachęcać ludzi do bardziej ekologicznych działań, ale przyklejanie się do wszystkiego, co popadnie, robi z ekologii parodię. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na kolejne, drugie już dziesięć dziwnych rzeczy, do jakich przykleili się aktywiści klimatyczni. Numer dziesięć. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego pewna aktywistka przerwała mecz N B A pomiędzy Minnesota Timberwolves a Los Angeles Clippers po tym, jak przykleiła się do parkietu pod jednym z koszów podczas rzutów wolnych. Kiedy na miejsce przybyła ochrona, kobieta odmówiła wstania, upierając się, że jest przyklejona. Jednak kilka szarpnięć szybko wyprowadziło ją z tego błędu. Po kobiecie pozostał jedynie odcisk dłoni. Numer dziewięć. trzynastego lipca w Niemczech doszło do blokady lotnisk w Hamburgu oraz Düsseldorfie. Na obu lotniskach aktywiści klimatyczni przecięli ogrodzenia, wtargnęli na płyty, po czym przykleili się do pasów startowych. Spowodowali tym samym wielogodzinne opóźnienia, dziesiątki odwołanych lotów i setki wpienionych pasażerów, którzy teraz na pewno jeszcze chętniej będą segregować śmieci. Na szczęście historia ma swój happy ending. Jako że aktywiści przykleili się do lotniska niezwykle trwałą mieszanką betonu i żywicy epoksydowej, powszechnie stosowanej na budowie, prawdopodobnie czeka ich amputacja. Przyklejanie się łokciami nie będzie już takie efektowne. Numer osiem. Powiecie, skoro już przyklejają się do lotnisk, czekać tylko aż zaczną przyklejać się do samolotów. Nie trzeba było długo czekać. Już na następny dzień, bo czternastego lipca, grupa aktywistów przykleiła się do prywatnego odrzutowca na lotnisku na turystycznej wyspie Ibiza. Wcześniej spryskali go całego czarną i żółtą farbą. Akcja była częścią kampanii Odrzutowce, jachty, koniec imprezy, walczącej o eliminację tak zwanych luksusowych zanieczyszczeń.
Koniec imprezy.
Ale prywatny odrzutowiec to i tak nic w porównaniu do numer siedem samolotu brytyjskich linii lotniczych z pasażerami w środku, do którego w październiku dwa tysiące dziewiętnastego przykleił się inny hardcore.
Jestem hardcorem.
Hardcorem tym był niejaki James Brown, niedowidzący cyklista, paraolimpijczyk, do tego aktywista klimatyczny. Niezłe kombo.
On top of a fucking airplane. I hate heights. I'm shitting myself. This is for my kids. This is for everybody's kids.
Niestety muszę was zmartwić, samolot wystartował bez mężczyzny. Ani na dachu, ani na pokładzie. A szkoda, producent kleju miałby niezłą reklamę.
To kropelka sklei, sklei, żadna siła nie rozklei.
Numer sześć. Brakuje sytuacji z kwietnia tego roku, gdzie aktywiści przykleili się do toru Formuły E. Tak, tej formuły, gdzie bolidy są w pełni elektryczne i nie generują spalin. Szczerze mówiąc, pierwszy raz słyszę o Formule E. Najwidoczniej aktywiści klimatyczni też nigdy o niej nie słyszeli, ale decydując się na tak ważną życiową decyzję jak przyklejanie się do toru wyścigowego, chyba wypadałoby zorientować się, kto się ściga. Przypomina mi to tę wściekłą Karen, która przypruła się do właściciela Tesli za to, że siedzi na parkingu z włączonym silnikiem i zanieczyszcza atmosferę.
You do know that like this car's electric, right?
Ha ha ha. Yeah, yeah, you try and fob me off like that.
Od dwudziestu siedmiu lat komentuję wyścigi samochodowe, ale czegoś takiego jeszcze nie widziałem.
Jak skomentował jeden z kierowców, nie jestem pewien, co oni próbują osiągnąć. Jesteśmy chyba najgorszą kategorią w sportach motorowych, na której można by protestować. Formuła E to zdecydowanie najbardziej ekologiczna, zrównoważona i bezemisyjna seria, jaka kiedykolwiek istniała. Numer pięć. Przynajmniej dwudziestu pięciu z ponad pięćdziesięciu aktywistów zostało aresztowanych po tym, jak w sierpniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku dokonało sabotażu na stacjach benzynowych w całym Londynie. Działacze uniemożliwili korzystanie z pomp paliwowych, oblewając je farbą, tłukąc wyświetlacze oraz przyklejając się zarówno do samych instrybutorów, jak i dróg wjazdowych. Tylko spójrzcie na to przejęte spojrzenie. Ciekawe tylko, czym jest przejęty bardziej. Tym, że zostało nam tylko kilka lat do globalnej katastrofy, czy tym, że powoli kończą mu się już miejsca, do których mógłby się przykleić. Numer cztery. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego brytyjski aktywista klimatyczny, i to nie byle jaki, bo rzecznik grupy Just Stop Oil we własnej osobie, przykleił się do mikrofonu
Oh, here we go.
Oh shit. Here we go again.
podczas wywiadu radiowego w ogólnobrytyjskiej rozgłośni L B C. Aktywista stwierdził, że L B C nie wykorzystuje swojej ogromnej platformy wystarczająco do informowania ludzi o zagrożeniach związanych z kryzysem klimatycznym. Dziennikarz wydawał się być tym faktem rozbawiony.
For those of you listening, wondering what the banging on the microphone was, Mister McGovern has apparently, I think it's, is it glue? You seem to have glued yourself to the microphone, so that's fantastic.
Absolutely.
Numer trzy. W poprzednim odcinku pokazywałem wam aktywistów, którzy przykleili się do podłogi w niemieckim salonie Porsche. Tym razem na ich celowniku znalazły się auta innego producenta. Padło na Ferrari. Mało tego, aktywiści najwyraźniej zbrzydzeni już podłogą, tym razem przykleili się bezpośrednio do samochodów. Trzech modeli Ferrari trzysta sześćdziesiąt Modena i F czterysta trzydzieści. Auta oblali też czarną substancją. Nawet nie chcę myśleć, ile ich to kosztowało. Nawet nie chcę myśleć, kto to finansuje. Numer dwa. W październiku zeszłego roku dwie aktywistki klimatyczne przykleiły się do dinozaura w Muzeum Historii Naturalnej w Berlinie. W takich momentach żałuję, że Park Jurajski to tylko fikcja, bo mogłyby przykleić się do żywego. Na szczęście chyba odnalazły w sobie odrobinę rozumu i godności, bowiem nie przykleiły się bezpośrednio do szkieletu, a tylko barierek podtrzymujących. Jak skomentowała jedna z nich, dinozaury wyginęły, ponieważ nie były w stanie wytrzymać ogromnych zmian klimatycznych. To samo grozi nam. Tak, gdyby tylko triceratopsy przyklejały się do torów wyścigowych, na pewno udałoby się powstrzymać ten meteoryt. Numer jeden. A na koniec nic nowego. Kolejny aktywista, który przykleił się do drogi. Na uwagę jednak zasługuje fakt, w jakim stylu. Otóż przykleił się on do asfaltu swoją twarzą. Jak powiedział, chciał podjąć ekstremalne kroki, aby pokazać swój sprzeciw wobec zmian klimatu. Niedługo później chyba zmienił zdanie, twierdząc, że nie było to jego najlepsze posunięcie i żałuje swojego pomysłu. Aby się uwolnić, konieczne było użycie nożyczek. Londyńscy barberzy go nienawidzą. Okej, tym odciętym jak Podlasie od reszty świata akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzedni odcinek z tej serii. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do usłyszenia już w kolejnym odcinku na kanale. Cześć!